Co o bliźniaczych płomieniach mówi film Matrix? Pierwsza część Matrixa pojawiła się ponad 20 lat temu i większość z nas nie poznała jeszcze swojego bliźniaczego płomienia. Dlatego też film ten postrzegaliśmy zupełnie w inny sposób. Jak rozumieć ten film pod kątem bliźniaczych płomieni i na co warto zwrócić uwagę? Sprawa pierwsza to samo słowo wybraniec. To słowo to teoretycznie tłumaczenie angielskiego słowa the one. Natomiast samo słowo the one oznacza również jedno. Skoro wiesz już o bliźniaczych płomieniach, polecam Ci zrobić taki eksperyment. Obejrzyj ponownie pierwszą część Matrixa, a zwłaszcza kilka ostatnich minut i zastąp słowo wybraniec słowem jedność. Jedność w odniesieniu do bliźniaczych płomieni. I zobacz, jaką informację otrzymasz. Teraz przejdę do ostatniej części Matrixa, Matrixa czwórki, dlatego że to jest część, która najbardziej konkretnie mówi o bliźniaczych płomieniach. Cytat: wybór to iluzja, ty już wiesz, co musisz zrobić. Według mnie jest to cytat, który idealnie odnosi się do naszego życia, do naszej drogi duszy i właśnie do bliźniaczych płomieni. Tak naprawdę wszystkie wybory, które podejmujemy, są iluzją, ponieważ my już w głębi serca wiemy, co musimy zrobić. Sprawa kolejna to czarne lustra. Według wierzeń czarne lustra były takimi magicznymi akcesoriami, które służyły do kontaktu z duchami. Dawały one możliwość wejścia w inny wymiar. W czwartej części Matrixa są sceny, gdzie Neo pije kawę wraz z jednym z współpracowników, a następnie z Trinity. Kawiarnia nazywa się Simulate, natomiast w jej środku znajdujemy stoły o takiej lustrzanej powierzchni. Jeśli dokładniej przyjrzysz się scenom z kawiarni, to zauważysz, że zarówno Neo, jak i Trinity zupełnie inaczej wyglądają w odbiciach w lustrze niż na żywo. Ja odbieram to jako odniesienie do różnych inkarnacji, do symulacji, w których bierzemy udział. Sprawa czwarta to nakładane przez społeczeństwo schematy. Podczas rozmowy z Trinity Neo dowiaduje się, że ona tak naprawdę nie wie, dlaczego założyła rodzinę, dlaczego żyje w ten sposób. Sama zadaje sobie pytanie, czy ona rzeczywiście tego chciała, czy to jej narzuciło społeczeństwo. Sprawa piąta. Przeszkody podczas przebudzenia. Zauważ, co się dzieje, gdy Trinity podejmuje decyzję, że jednak chce iść za Neo. Wtedy jej matrixowy mąż i cała reszta zaczyna ich atakować i gonić. I tak samo jest w procesie bliźniaczych płomieni. Są momenty, gdzie po prostu mamy wrażenie, jakby cały wszechświat był przeciwko nam. Gdy Trinity rzeczywiście się budzi, czyli zaczyna widzieć cały świat w formie kodu Matrixa, wtedy wszelkie przeszkody przestają mieć znaczenie. I po szóste, obie strony do siebie ciągnie. Trinity mówi, że jakaś część niej czuje, że czekała na Neo całe życie i zastanawia się, co zajęło jej tak dużo czasu. To wszystko, jeżeli chodzi o Matrixa 4. Jeżeli masz jeszcze jakieś obserwacje, zostaw komentarz.